Siemanko, z tej strony Onek i witam was w pierwszym vlogu na moim kanale. Pewnie teraz większość z was pomyśli, po co po kiego woła gościu, który nie ma nawet stu dwudziestu subów, robi vloga. Ale już wam mówię dlaczego. Sytuacja jest taka, że chciałbym nabrać kontaktu wzrokowego. No może no nie nabrać kontaktu wzrokowego, bo to wy mnie będziecie widzieć, czyli no chciałbym, żeby ci, co oglądają moje filmy, widzieli mnie także. Myślę, że raz jak na jakiś taki, no <laughs> nie będzie to zbyt często te vlogi, nie będą się ukazywać, nie martwcie się, ale chciałbym, żeby, mm, żeby po prostu ludzie, którzy oglądają moje filmy raz na jakiś czas, zobaczyli moją krzywą mordę. Myślę, że nikt z tego powodu nie umrze, chociaż nie byłbym tego taki pewny. Ale mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że każdy tego vloga po prostu obejrzy, nikt nie dostanie zawału, nikt nie będzie po prostu no, zgorszony, nikt nie umrze. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Chociaż nie byłem do końca przekonany, ale pal licho. Ja już jestem do siebie przyzwyczajony, teraz wy się musicie przyzwyczaić do mnie. <laughs> No i tak, ale już wam mówię, po co w ogóle te vlogi no robię, bo podaję wam jeden powód. Po to, żeby widzowie po prostu wiedzieli, jak wygląda, bo to zawsze lepiej wpływa na kanał. Później ktoś, kto ogląda filmy kogoś, to ma jakieś wyobrażenie o nim i o to mi właśnie chodzi. Druga sprawa jest taka, że na przykład miałem do przekazania krótką informację, dajmy na to, chciałem to streścić w dwóch minutach, a miałbym na przykład film, który zajmuje tych minut dziesięć. No to jeżeli chciałbym użyć tego filmu, to zużywam dwie minuty filmu, to zostaje mi osiem minut, tak? Prosta matematyka. Ale co z tymi ośmioma minutami zrobić, skoro nie będzie żadnego komentarza, bo wszystko zostało powiedzone w dwóch minutach, bo taki był, no, mniej więcej czas na przekazanie tych dwóch informacji. No i co bym zrobił z tymi ośmioma minutami? Musiałbym podłożyć muzykę, no i to by było bez sensu, nikt by już dalej tego nie oglądał, no bo po chuj! Szczerze mówiąc, no po co? Po co oglądać jakieś, nie wiem, podłożoną muzykę pod jakiś gameplay, bo to, to nie ma sensu, to by nie przeszło, to takie na odwal się i czegoś takiego nie zamierzam robić. Po prostu wtedy robię vloga takiego krótkiego, stawiam sobie tu kamerę i szybko przez dwie minuty coś do was pierdzielę, kończę temat, zamykam, wszystko wysyłam, no i gitara, wszyscy są happy, szczęśliwy. Ja też jestem szczęśliwy, że zrobiłem dobrą robotę, nie zmarnowałem gameplaya i jest gitara. To już podaję wam dwa powody. Trzeci powód to taki najzwyklejszy, że po prostu naszła mi ochota na to, by zrobić vloga. Czasami tak jest, że czasami nie mam ochoty mówić yy, po prostu pod jakiś gameplay. Czasami nie mam ochoty na przykład nagrać z Fify, więc wtedy, żeby z wami pogadać, użyłbym... Użyłbym vloga. Nie, stworzymy właśnie vloga. O tak, teraz to dobrze właśnie sprecyzowałem. Użyłbym vloga Kurwa. <laughs> Zamotałem się, sorry. Pierwszy raz w ogóle coś takiego robię i trochę się zamotałem. Więc tak, stworzyłbym po prostu vloga zamiast y, stworzyć gameplay z komentarzem, tak? I no, po prostu najzwyklejszy taki powód, że miałbym właśnie ochotę tak zrobić. No, to zajmuje już ponad trzy minuty ten vlog. Powiedziałem wam trzy powody w trzy minuty, dla którego, znaczy powody, dla których będę właśnie robił vlogi. Więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. Elo!